Tutaj na tym kawałku już za budynkami trzęsiemy. Obornik kurzęcy, jak widzicie. No, trochę powpadał w kukurydzę. Tak to wygląda. W dawce 12 ton gdzieś wychodzi. Tak jak liczyliśmy. No, jeszcze dalej mokro u nas, ale jakoś się trzęsie. I tu wychodzi 12 ton i do tego pójdzie jeszcze 20 ton bydlęcego obornika na to. I razem wszystko wymieszamy i będzie leżało, aż kukurydzę będziemy siali. A w podsiewacz pójdzie polidap mieszany z kizerytem. Wymieszany 50 na 50. 50% polidapu i 50% kizerytu. Tak zwany będzie z tego struwit powstaje. Takie to modne. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało u nas. Czy to jest widoczne efekty są, czy nie. Taki mały test zrobimy. Dziękuję.
Brawo, to prawo dzisiaj, nie?